Tupu, tupu na potu. Mmm, dobre. Kaczuszki. No, trochę trzeba oleju dodać. Bardzo, kochani, lubię, jak mi ktoś moje słowo podkłada pod film. Bez mojej zgody. No to, co oglądacie na YouTubie, ten film, e, z, z, e, co Adaś Grzybek zrobił, to są moje słowa podstawione pod tym filmem. Nie czyjeś, tylko moje. Zbieranie grzybów, e, zbieranie ziemniaków. Jak na podwórku przykładowo mnie do piesku swoi bieg, bieg, czołgaj się, to on cały film podstawił, że wojsko się czołga. Tak jak zbiera ziemniaki, czy ja zbieram warzywa, to podstawił pod swoje. To ja jestem tym, co jest pod filmem głos. To moje, moje słowa są. I gdzie są to jest pra, prawa autorskie? Ja już zgłosiłem do sądu i w telewizji będzie leciał. I mu się odechce, kurde, zarabiania na mnie kasy. Już Radio Lublin, telewizja będą trąbić. W telewizji będzie. Skończy się pierdolenie, proszę panie. Przestanie zarabiać na ludziach. Ich dręczyć. Skończy ci się. Wszyscy, cały świat wie, że to, że to są moje słowa, nie twoje. Spodobały ci się moje słowa? Mm. Bo nie macie jaj, żeby coś takiego zrobić. Nie powiem, film jest ładny, ale moje słowa są w tym filmie. Podkładane pod twoje machlojki. Powinieneś się ze mną skontaktować. Czy możesz to zrobić? A ty zrobisz to po swojemu? To będzie w sądzie.
Z bananami. Zajebiste. Bo tak to, to jest z bananem. Banana się tnie na wzdłuż i w tej cieście naleśnikowej się obraca i się smaży. Mm. W ustach się rozpływają. Mm. O. Po Mieszkowsku. O. Nie masz jaj, kurwa, żeby coś takiego robić. Zarabiasz na kimś kasę, tak. Ja, ja, ja dłuższy czas na to się przyglądałem. Jaki krok popełnisz? Popełniłeś bardzo duży błąd. Już policja o tym wie. Będziesz miał za dupę złapany jeszcze to. Się odechcę tych filmików. Jak się tym nie będę pierdolił długo. Zaraz będę podawać w telewizji nawet. Za chwilę. Machlojki się twoje skończą. No, no, no. Obejrzysz sobie ten film, bo ty kontrolujesz cały mój kanał, przyglądasz się i później Hapsen Gewensen. Mój głos podkładasz pod swoje filmiki. Popierdolone filmiki. I gotowe. Patrz, naleśniczki. Jakbyś sam coś zrobił, swój głos podłożył, ale nie masz jaj. Pusty masz mózg. Takie rzeczy robisz. Bez mojej zgody włamałeś mi się na mój głos i podstawiłeś sobie do filmiku, żeby więcej mieć wyświetleń. Jestem światowy, a ty cienias? Dobre. Myślałeś, że ja się nie dopatrzę, czy jak? Że to wasz głos? Na pewno. Jak sobie narysujecie. Cały świat o tym wie, że to mój głos. I to mówisz, że twój kolega to jego głos. Ja ci kurwa dam głos, aż cię chuj szczeli. Wygłosuję cię. Wszystkie kraje się dowiedzieli już, że to kurwa podpucha. Żeby nabrać kasy? Cashu ci się chce? Bez mojej zgody? Byś miał zgodę.
Myślałem, że się nie dopatrzę prawa autorskie? Już dawno widziałem, coś ty kombinujesz. Już o tobie wiedziałem wcześniej, nawet moi znajomi o tym nie wiedzieli. Że kurwa kombinujesz jak koń pod górę. Tylko ci się patrzyłem, co ty kurwa wymonisz. Już cię dłuższy czas obserwowałem. A jednak wy, wy, wyszedł pies z dziury, kurwa. I odkryłaś się wreszcie. Co to za typek. Już nie miałeś co wsadzić, tylko mój głos pod filmik. Pasował ci, nie? To ci spasuje w sądzie. Placy, będzie się tak smażył jak ten placek. Na patelni. Bo ja ci nie podaruję. Tak o. Hop. Tak o. Będzie się smażył na patelni. Pomyślisz i rozum ci się, kurwa, przykręci. Trzeba mnie zapytać o zdanie do twojego filmiku. A nie na własną rękę zrobiłeś to bez uzgodnienia ze mną. Adaś Styś podłożył mój głos pod swoje filmy. <laughs> Mądrze. I co, lajkują ci wszyscy, bo im się ten filmik podoba. A wiedzą, że to mój głos. Cieszą się jak małe dzieci. Mogę ci do przedszkola wysłać. No, no i miodziku się nałoży. Poleje się miodem. Naleśniczki owinie się i będzie super. Hop. I następny naleśniczek. Tararam, bam, bam. Każdy mówi na internecie o prawach autorskich. Każdy cały czas trąbią. Tylko jednej rzeczy nie widzą. Że ty kombinujesz jak koń pod górę i nie zablokuje cię. Będziesz zablokowany. Tylko moi, moi zwierzchnicy się już dopatrzyli, co ty kombinujesz. O Łukaszenko? Łukaszenko mówi moim głosem. Ty, kurwa, zobaczysz, co ci zrobię.
Sprytnie. Bardzo sprytnie to załatwiłeś. Tak sprytny jesteś. <laughs> Łukaszenko mówi moim głosem. Podstawiony głos mój pod Łukaszenkę. A akurat ci to spasowało. Myślałeś, myślałeś, że, że, że moi znajomi nie, nie dopatrzą się twoich machlojek? Hmm? Zrobiłeś pięć filmów, już wszystkie jest zgrane. Już policja ma twoje dane. I zobaczysz, co ci zrobią. Bekniesz za wszystko. Czekali na to, jak głowę wychylisz. Już wychyliłeś tę głowę. A ja nie popuszczę. Nic z tego. Ja nikogo nie, nie oczerniam. Tylko każdym życzę zdrowia. A tyś to podłapał. Chciałeś sobie kasę zbić na moich słowach. Aby patrzeć, jak ci wejdą, kurwa, na te twoje hacjenty, ci rozpierdolą ją. Już nie pochowasz. I będziesz mówił, że to twój kumpel nagrał, to jego głos, tak? Może niektórzy nie wiedzą, czyj to głos. A to jest głos światowego youtubera. Podstawiony pod, pod <laughs> Łukaszenko zbiera ziemniaki. I zbiera owoce, tak? Tylko mój głos tam jest. Moje słowa są podstawione pod filmik. Adasia Stysia, Adasia Grzybka. <laughs> Pięknie. Cały świat już się dowie. Ja już puściłem wiadomość i mu się odechce.
Darmowej kasy ci się chce. Będziesz miał darmową kasę. Ale w kiciu. Bez uzgodnienia ze mną. A ja cię kurwa nie popuszczę. Za chuja. Nie trafiłeś na tego, co trzeba. O, już następny. Jak ładnie się smażą? Idealnie. Zobaczymy, ile to będzie kosztować w sądzie. Te machlojki. Jak myślicie, ile to będzie kosztowało te w sądzie te machlojki? A Zasia Stysia? Zobaczymy ile. A ja jemu nie popuszczę. Za chuja. Myślisz, że Facebook ci zapłaci kasę? Chuja dostaniesz. Jeszcze oddasz to, co wziąłeś. No, fajnie to idzie. Tak. Kochani, powiem wam tam jedną rzecz, że Adaś Grzybek nagrał pięć filmów, które są z moim głosem. Bez praw moich autorskich. Nie pytał mnie o zdanie, tylko wstawił sobie mój głos pod jego filmy. To, co mówi Łukaszenko, to jest mój głos. To, co zbieranie ziemniaków, to też mój głos.
Pięć filmów jest, co jest... Te filmy są z moim głosem podstawionym. Tak. Ja się nazywam Henryk Bryczek. Światowy youtuber. I podstawił sobie głos pod swoje filmy. To jest logiczne? Mądry? Mądry, nie? Żebyście mu lajkowali i trzepał kasę bez praw autorskich. I to oni mówią, że to ich filmy. Oczywiście ich film, tylko mój głos. Nawet się ze mną nie kontaktował, żeby wgrać film pod głos mój pod jego film. Tylko się wstawił i zadowolony. Myślał, że ja się nie dowiem. Ja go obserwowałem już dłuższy czas. Zobaczyć, co on zrobi. Jednak e, wąż wystawił łeb z dziury. Będzie miał poważne problemy. Już jest w telewizji podany i będzie w sądzie. Na razie pozdrawiam wszystkich i życzę zdrowia.